Klątwa rzucona na Pepa Guardiolę dalej działa. Manchester City miał awans na tacę, ale w dziewięćdziesiąt sekund marzeń o finale pozbawił ich dwudziestojednoletni Rodrygo. Szalona końcówka meczu w Madrycie, dogrywka i emocje do samego końca. Siemano, witam was, ja jestem Mateusz, a dziś powiemy jeszcze na temat między innymi o Liverpoolu, który także awansował do finału po meczu z Villarrealem. Thomas Mueller podpisał nową umowę z Bayernem Monachium, F C Barcelona i reprezentacja Rosji ukarana przez UEFA. Jan Bednarek być może trafi do Napoli. Koszulka Diego Maradony wylicytowana za ponad czterdzieści milionów złotych. A na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka. Te osoby, które w tym momencie pojawiły się na ekranie, ostatnio zostały widzami naszego kanału. Bardzo dziękuję. Jeżeli piszecie właśnie matury, a przypuszczam, że jest tutaj wiele takich osób, to z własnego doświadczenia powiem, że raczej nie ma się czym stresować, aczkolwiek wiem, że łatwo się tylko mówi. Na pewno będzie dobrze, a poza tym to pomyślcie o studiach, bo tam macie sesję co pół roku. Tak więc życzę wam powodzenia, ale pamiętajcie, nie dziękujcie. Dajcie znać, czy wczoraj oglądaliście mecz Realu Madryt z Manchesterem City i kto waszym zdaniem zagrał najlepiej. A teraz zapraszam do oglądania. Real Madryt zmierzy się w finale Champions League z Liverpoolem. Jest to efekt wczorajszego zwycięstwa królewskich nad obywatelami po dogrywce trzy do jednego, a w efekcie tego wynik dwumeczu to sześć do pięciu. Pierwszy mecz piłkarze Carlo Ancelottiego przegrali cztery do trzech, a to dawało im realne szanse, aby w rewanżu odwrócić losy tego dwumeczu. Kibice wspierali swoich ulubieńców już od samego początku. Tak wyglądało między innymi metro w Madrycie. A w taki sposób przywitali autokar z piłkarzami zmierzający na stadion. Wielkie brawa dla kibiców, bo pokazali się ze znakomitej strony. Kibice na stadionie przygotowali także specjalną oprawę z Karimem Benzemą, tyle że wyszła ona dość średnio. Nie do końca postać tam przedstawiona przypomina francuskiego napastnika. W każdym razie pierwsza połowa nie wskazywała, że ten mecz będzie tak szalony. Obie ekipy grały naprawdę spokojnie, wiedząc jakie są skutki ewentualnego błędu. Laporta w pierwszych czterdziestu pięciu minutach uderzył Lukę Modricza prosto w twarz. Nie wiem jakim cudem on na boisku się uchował, ale być może tylko ranga tego meczu go uratowała. W siedemdziesiątej trzeciej minucie padła pierwsza bramka, a zdobył ją Riyad Mahrez i wydawało się, że to już koniec. Real Madryt w końcu potrzebował aż dwóch bramek. Jeszcze chwilę po tym golu Mendy wybił piłkę z linii bramkowej po uderzeniu Grealisha. Niesamowite, że w tej sytuacji ta sztuka mu się udała, a bohaterem całego spotkania został Rodrygo, bo to on w dziewięćdziesiąt sekund dwa razy pokonał Edersona. Najpierw go uprzedził, a po chwili wpakował piłkę do bramki po uderzeniu głową, co dawało remis w dwumeczu, a w konsekwencji tego dogrywkę. A chwilę po jej rozpoczęciu Benzema był faulowany w polu karnym i to on pewnie jedenastkę zamienił na bramkę. Było to już ostatnie trafienie w tym pojedynku.
Carlo Ancelotti po raz kolejny pokazał, że jest wyśmienitym trenerem, a przypomnę, że jeszcze przed chwilą prowadził Everton, a na Pepa Guardiolę rzucona jest chyba jakaś klątwa, która nie pozwala wygrać mu Champions League i jak się okazuje, to taka faktycznie istnieje. W roku dwa tysiące osiemnastym Guardiola nie widział w składzie Yayi Touré, który był żywą legendą tego klubu. Agent piłkarza pomimo wielu prób Pepa nie przekonał i Iworyjczyk był zmuszony opuścić klub, a tak kiedyś powiedział w wywiadzie. Zwrócił całą Afrykę przeciw sobie. Wielu afrykańskich fanów odwróciło się od Manchesteru City. Jestem pewien, że afrykańscy szamani nie pozwolą Guardioli wygrać Ligi Mistrzów. To będzie afrykańskie przekleństwo. Życie pokaże, czy mam rację, czy nie. Jak na razie to się sprawdza. Idealnie ostatnie lata Pepa Guardioli w Champions League podsumował Filip Macuda. W dwa tysiące siedemnastym roku z A S Monaco, w dwa tysiące osiemnastym rozbicie przez Liverpool, dwa tysiące dziewiętnasty porażka z Tottenhamem, dwa tysiące dwudziesty z Olympique Lyonem, dwa tysiące dwudziesty pierwszy porażka z Chelsea przez swoje decyzje personalne i błąd Diasa, dwa tysiące dwudziesty drugi porażka z Realem po słabej grze Kevina De Bruyne, błędzie Diasa i golach w dziewięćdziesiątej minucie. We wtorek poznaliśmy pierwszego finalistę tegorocznej edycji Ligi Mistrzów. Został nim Liverpool, który w dwumeczu Villarreal pokonał pięć do dwóch. Rewanż był bardzo ciekawy, bowiem po pierwszej połowie piłkarze Unaia Emery'ego doprowadzili do remisu w dwumeczu i zapowiadała się niezwykle interesująca druga połowa. Doświadczenie Liverpoolu jednak dało o sobie znać. W przerwie dostali jakiegoś mentalnego kopniaka, no i w drugiej połowie strzelili trzy bramki, czym zakończyli marzenia hiszpańskiej ekipy. Warto wspomnieć także o kontrowersji z pierwszej połowy, gdy to arbiter uznał, że w tej sytuacji Alisson interweniował zgodnie z przepisami i faulu na rywalu się nie dopuścił. Osobiście na ten temat mam inne zdanie i tak jak czytałem, to tę decyzję arbitra wielu uważa za skandal. Jednak to już się stało i nikt czasu nie cofnie. Pomimo tego to Liverpool całokształtem zasłużył na finał, a on na pewno będzie bardzo ciekawy. Żalu do sędziów na konferencji prasowej po tym meczu nie ukrywał dyrektor generalny Villarrealu Fernando Negueroles. Nie ma tu żadnej możliwej interpretacji. Sędziowanie było okropne, zawsze na korzyść Liverpoolu. To nie jest wymówka, gdyż Liverpool był o wiele lepszy i mógł zdobyć więcej bramek. Mimo to takie sędziowanie w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to pomyłka. Wiele niejasnych, mniej ważnych sytuacji było rozstrzyganych na korzyść Liverpoolu. W pierwszej połowie było kilka fauli niedaleko pola karnego. Taki stały fragment gry jest dla nas bardzo ważny, a mimo to sędzia ani razu go nie przyznał. Jestem zirytowany, ale dumny, że udało nam się tak daleko dotrzeć. Szkoda, że sędziowanie było po prostu słabe. A co wy uważacie na temat postawy arbitra w meczu Villarrealu z Liverpoolem? Napiszcie na dole w komentarzu. Thomas Mueller jako pierwszy z trójki Manuel Neuer, Robert Lewandowski i właśnie Thomas Mueller podpisał nową umowę z klubem. Związał się z nią do czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, a samo jej przedstawienie kibicom było bardzo przemyślane. Odwzorowano zdjęcie z młodości Thomasa, który siedzi na łóżku w swoim pokoju w koszulce Gwiazdy Południa. Jak widać, historia zatoczyła koła. Naprawdę bardzo ładnie to wyszło. Podwyżka jest duża, gdyż wynosi półtora miliona euro za jeden sezon, choć jak na standardy europejskiego futbolu może wydawać się naprawdę niewielka.
Pomimo tego to dalej Robert Lewandowski pozostaje najlepiej zarabiającym piłkarzem Bayernu Monachium. Ciekawie jaka będzie podwyżka dla Lewego, oczywiście jeżeli rzecz jasna dojdzie w ogóle do podpisania nowego kontraktu. F C Barcelona została ukarana przez UEFA, a chodzi o zachowanie kibiców z dziesiątego marca bieżącego roku przed meczem z Galatasaray. Część tej radykalnej grupy kibicowskiej doprowadziła do starć z policją. Doszło do zamieszek, bujek, w użyciu była kostka chodnikowa, którą zostali obrzucani policjanci, czy nawet noże. Pomimo tak brutalnego zachowania swoich fanów, to klub otrzymał iluzoryczną karę dziesięć tysięcy euro. A waszym zdaniem władze klubu powinny odpowiadać za zachowanie niektórych kibiców, czy to nie jest ich obowiązek? Dodam, że do tych zamieszek doszło poza Camp Nou, na ulicach miasta. Co o tym myślicie? Napiszcie na dole w komentarzu. Nie tylko F C Barcelona została ukarana przez UEFA, ale po raz kolejny oberwało się Rosji i chyba się zgodzicie, że słusznie. Podtrzymano decyzję z lutego tego roku, która zakładała wykluczenie klubów i reprezentacji z europejskich rozgrywek. Oznacza to, że rosyjskie kluby nie będą grały w Lidze Mistrzów, Lidze Europy i Lidze Konferencji, a reprezentacja nie weźmie udziału w Lidze Narodów. Decyzją UEFA zostali zdegradowani na ostatnią szesnastą pozycję w Lidze B. Rosja nie weźmie także udziału w kobiecym Euro dwa tysiące dwudziestym drugim, Mundialu Kobiet w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, w eliminacjach Euro U dwadzieścia jeden dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Euro Futsalu i tym podobnych rozgrywek. UEFA nie zgodziła się także na uwzględnienie kandydatury Rosji do organizowania Euro dwa tysiące dwudziestego ósmego i dwa tysiące trzydziestego drugiego. Co interesujące, to dzięki dyskwalifikacji rosyjskich klubów to już w tym momencie Szachtar Donieck ma zagwarantowaną pozycję w fazie grupowej Champions League na kolejny sezon. Jan Bednarek we Włoszech, włoska La Gazzetta dello Sport zwiastuje taki scenariusz. Zainteresowanie wyraża ponoć Napoli, które już na pewno zagra w kolejnej edycji Champions League, więc dla Polaka może być to bardzo kuszący transfer. Na Wyspach ma już solidną markę, rozegrał prawie sto pięćdziesiąt meczów, ale czasami zdarzają mu się naprawdę dziwne błędy, które nieraz skutkują utratą bramki. Jednak w większości przypadków Jan Bednarek jest naprawdę chwalony, a jeżeli miałby zagrać w Champions League, to będzie to całkiem interesująca oferta. Tym bardziej, że do drużyny wprowadziłby go Piotr Zieliński, oczywiście pod warunkiem, jeżeli pozostanie w Neapolu na kolejny sezon. Ponad siedem milionów funtów, czyli prawie czterdzieści milionów złotych. Za tyle wylicytowano koszulkę Diego Maradony. Jest to dokładnie ta z roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego szóstego z meczu z reprezentacją Anglii, w której Diego Maradona zdobył bramkę ręką, co później zostało okrzyknięte ręką Boga. Nie wiadomo, kto ją wylicytował i być może nigdy się tego nie dowiemy, ale na pewno jest to genialna inwestycja. Koszulka z każdym rokiem na pewno będzie warta coraz więcej. I standardowo na sam koniec o tym, co nas dzisiaj czeka.
W Lidze Europy Eintracht Frankfurt zagra mecz rewanżowy z West Hamem United, a Rangersi z R B Lipsk. Natomiast w Lidze Konferencji A S Roma także w spotkaniu rewanżowym zmierzy się z Leicester, a Olympique Marsylia z Feyenoordem. Zobaczymy również jeden pojedynek w Serie A, tam Salernitana zagra z Wenecją. Na dziś to już koniec, bardzo dziękuję, że oglądałeś czy też oglądałaś do samego końca. Każdego z Was zachęcam do ocenienia tego filmu, ale także do subskrybowania naszego kanału. Koniecznie wpadajcie do mnie na Twittera oraz na Instagrama, linki macie tam na dole w opisie tego filmu. Gorąco zachęcam także do obejrzenia innych filmów, na przykład tych, które w tym momencie pojawiły Ci się na ekranie. Jeszcze raz dziękuję za oglądanie i do zobaczenia już jutro w kolejnym materiale. Cześć!